Cześć, a tematem dzisiejszego odcinka będzie auto Hyundai i dwadzieścia trzeciej generacji. W nagraniu przede wszystkim opowiemy sobie o aspektach technicznych tego samochodu, będzie sporo o usterkach, wadach, zaletach czy cenie tego auta. Poruszymy również wiele bardzo istotnych kwestii, o których warto wiedzieć przed zakupem tego auta. Jeżeli zatem jesteś ciekaw tych wszystkich wiadomości, to koniecznie obejrzyj to nagranie do samego końca. Dodatkowo nie zapomnij również kliknąć w polubienie pod filmem i zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. A na samym początku może nieco o historii tego modelu. Hyundai i dwadzieścia trzeciej generacji to auto produkowane od dwa tysiące dwudziestego roku. Samochód ten produkowany jest w krajach takich jak Turcja czy Indie. Poprzednikiem auta jest oczywiście Hyundai i dwadzieścia drugiej generacji, a samochód ten należy do grupy aut segmentu B. Jeżeli chodzi o ciekawostki, no to samochód w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przeszedł pewną restylizację, a mianowicie miał miejsce lifting, w której zmodyfikowano między innymi czy to tylny zderzak, czy to sprawy związane z bezpieczeństwem w wyposażeniu, a zatem kilka drobnych modyfikacji miało miejsce właśnie podczas tego liftingu, o czym jak najbardziej warto zdawać sobie sprawę. Kolejny ważny temat to oczywiście kwestie techniczne. Hyundai dostępny jest w formie pięciodrzwiowego hatchbacka, w zależności od egzemplarza z pięcio- lub sześciobiegową manualną skrzynią biegów, czterobiegową automatyczną skrzynią biegów lub siedmiobiegową skrzynią D C T. Samochód wyposażony jest również w napęd przedni, a jego wymiary są następujące. Samochód posiada rozstaw osi wynoszący dwieście pięćdziesiąt osiem centymetrów. Jeżeli chodzi natomiast o długość, no to jest to około czterysta cztery centymetry, dalej szerokość około sto siedemdziesiąt pięć centymetrów, no i wysokość około sto czterdzieści pięć centymetrów. Wszystko to przy masie własnej w przedziale od tysiąca osiemdziesięciu ośmiu do tysiąca trzystu kilogramów. No i oprócz tego warto też wiedzieć o tym, że samochód posiada pięć miejsc siedzących i dość przyzwoity bagażnik o pojemności około trzysta pięćdziesiąt jeden litrów. Jeżeli chodzi o silniki, no to auto dostępne jest z następującymi silnikami benzynowymi. W pierwszej kolejności silnik jeden zero T G D I o mocy stu koni mechanicznych. Następnie mamy silnik jeden dwa o mocy osiemdziesięciu czterech koni mechanicznych. Dalej dla wielbicieli mocnych wrażeń dostępny jest silnik jeden sześć o mocy dwustu czterech koni mechanicznych. Natomiast jeżeli chodzi o to, jaki silnik wybrać, no to dość popularny jest silnik jeden dwa, jak i również silnik jeden zero, a zatem tutaj myślę, że warto dokonywać wyboru pomiędzy tymi dwoma silnikami. Zapewniają one w końcu rozsądne zużycie paliwa przy zachowaniu odpowiednich osiągów.
Jeżeli chodzi natomiast o usterki czy wady tego samochodu, no to przede wszystkim część kierowców narzeka na wnętrze tego auta, a mianowicie na plastiki, na jego wykończenie. Oprócz tego wspomina się także o wątpliwej jakości wycieraczkach czy o problemach związanych z lakierem. Na te kwestie na pewno warto jest zwrócić uwagę przed ewentualnym zakupem. Jeżeli chodzi natomiast o zalety tego auta, to Hyundai i dwadzieścia trzeciej generacji chwalony jest przede wszystkim za swoją unikalną i innowacyjną stylistykę. Auto przede wszystkim jest atrakcyjne dla oka. Do tego jest to samochód, który dość dobrze trzyma swoją wartość i który wyposażony został w naprawdę ciekawe, w miarę dynamiczne i oszczędne silniki. A oprócz tego do zalet na pewno przyporządkować można również ciekawe wyposażenie Hyundai i dwadzieścia trzeciej generacji, bo auto dostępne jest w różnych wersjach wyposażeniowych, między innymi są to wersje takie jak Modern, Smart, Pure czy N-Line. Na wszystkie te wersje warto jest zwrócić uwagę i zapoznać się z ich szczegółową ofertą. A skoro jesteśmy przy ofertach, to na pewno teraz jesteście ciekawi, jak to wszystko prezentuje się pod względem ceny tego auta. Przyjrzyjmy się zatem sytuacji rynkowej Hyundai i dwadzieścia trzeciej generacji. Obecnie na rynku dostępnych jest naprawdę sporo ofert, natomiast tak jak wspominałem, głównie są to oferty z silnikiem jeden zero czy z silnikiem jeden dwa. No i na taką ofertę, na którą na pewno ja bym osobiście zwrócił uwagę, no to przykładowo jest to Hyundai i dwadzieścia trzeciej generacji z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku z przebiegiem około pięćdziesięciu tysięcy kilometrów, z mocą około osiemdziesięciu czterech koni mechanicznych w benzynie. Auto z manualną skrzynią biegów, z napędem na przednie koła, bezwypadkowe, używane i w cenie, uwaga, około czterdziestu ośmiu tysięcy złotych. Takie oferty na pewno przykuwają uwagę i warto zapewne dowiedzieć się o nich nieco więcej, zwłaszcza jeżeli planujecie zakup takiego samochodu. Natomiast rozstrzał cenowy oczywiście może być różny w zależności od wersji samochodu, jego przebiegu czy stanu technicznego. Tutaj zmiennych jest dość sporo. No i na pewno w przypadku jakichś tam mniejszych przebiegów możecie spodziewać się również i cen powyżej sześćdziesięciu tysięcy złotych, a zatem warto mieć to wszystko na uwadze. A zatem podsumowując nieco auto Hyundai i dwadzieścia, jest to samochód godny uwagi, zwłaszcza w przypadku, kiedy poszukujecie ciekawego modelu auta z segmentu B. A zatem to by było wszystko w tym nagraniu. Zachęcam do dyskusji w komentarzu, a tymczasem dzięki za obejrzenie filmu do samego końca i do zobaczenia w kolejnych nagraniach.